Od kilku tygodni chodziła za mną reklama tej książki. Dokładnie tej. Robię z niej dużo notatek, a nawet ćwiczeń. Spodobało mi się podejście określenia swojego idealnego klienta, który nie mówi o tym standardowo, o budowaniu sylwetki, ile ma lat i tak dalej, i tak dalej, tylko bardziej skupienie się na tak zwanych cechach psychograficznych. No i wykonałem sumiennie ćwiczenie. Wypisałem listę wszystkich moich ostatnich klientów i do każdego z klientów zadałem kilkanaście pytań. Też możesz zrobić to ćwiczenie, oto te pytania. Po pierwsze, gdzie klient przebywa, do jakich grup społeczności przynależy? Po drugie, gdzie szuka informacji i w jaki sposób je przyswaja? Po trzecie, jaka jest jego największa frustracja? Po czwarte, jakie ma nadzieje, marzenia i potrzeby? Piąte, jaki jest jego największy strach, obawa, lęk? Po szóste, jaką preferuje formę komunikacji? Siódme, najtrudniejsze, jakich słów i zwrotów używa? Ósme, jak wygląda idealny dzień takiego potencjalnego klienta? I dziewiąte, co sprawi, że klient jest lub będzie szczęśliwy?